Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, trzeci odcinek, w którym jesteśmy w Manchesterze United. No i generalnie odpaliłem FIFA i zobaczyłem naprawdę ciekawą rzecz i już Wam mówię jaką. A mianowicie zobaczyłem ofertę za Lisandro Martineza i oczywiście jego nie sprzedam. Natomiast ciekawe jest to, że Barcelona oferuje nam Lenego Yoro i nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że to jest duży talent i gdyby nie to, że ten zawodnik faktycznie w rzeczywistości gra dla United. A więc, moi drodzy, skoro proponują nam Yoro, no to wniosek jest prosty, oni go nie potrzebują, oni są w stanie go sprzedać, a więc nie teraz, ale zimą zamiast Maguire'a wydaje mi się, że byłby to idealny ruch transferowy, więc ja to odrzucam, ale z tyłu głowy mam to, że Yoro jest na wylocie, że Yoro z Barcelony może odejść, no i dlatego też jak będę go obserwować, ja prawdopodobnie zajmę się tym właśnie w styczniu. No a my teraz mamy meczyk z Newcastle, no i zobaczmy, szóste miejsce Newcastle, my na miejscu drugim, Ipswich Town na miejscu pierwszym, proszę bardzo, ciekawe kto jest ich menadżerem, to jest mega interesujące. No, Ipswich, kurde, naprawdę szok, nie? Nieźle ich zbudowaliśmy. Jak wygląda skład Ipswich w ogóle? Zobaczmy sobie składzik naszego byłego zespołu Ipswich Town, gdzie wy jesteście? A tutaj, no, ten skład nie robi szału, Flamingo na SPD, więc musieli się pozbyć kilku graczy. Gray też w podstawowym składzie, więc no, gdzie jest Onana? Gdzie jest Onana? Gdzie jest Brownhill? Moyano na lewym skrzydle, gdzie jest oczywiście ten Tresor, Kabore na lewej stronie, więc Kadioglu, Kadioglu na prawej, Humphrey, Chambers, ej, co oni zrobili z tym składem? Ten skład naprawdę, naprawdę mocno, mocno się osłabił, więc jestem w szoku, że aż tak dobrze im idzie. Zresztą zobaczmy, jak wygląda ich skład dokładnie, no bo tutaj naprawdę coś poszło nie tak. Archer, Greenwood, okej, jest Tresor, ale po prostu tam go nie było. Tego Milligana sobie dodam, bo on wygląda ciekawie. Jest też Brownhill. Essugo jakiś kupiony. Humphries na o, Moyano tam był w podstawie, João Maria kupiony, jest Onana. Więc oni tego składu nie osłabili, oni po prostu jakoś go dziwnie ułożyli. Chociaż nie, odszedł obrońca Basi, tak? Tak jest, Basi odszedł, więc to jest transfer jedyny chyba odchodzący, taki poważniejszy z tego co widzę, aczkolwiek może kogoś pominąłem. Nie no, jeszcze odszedł, kogo my mieliśmy na boku obrony? Maitlanda Knightsa, no właśnie, ciekawe gdzie on odszedł, to można sprawdzić. Maitland Niles. Odszedł do Leeds United, okej, ciekawy ruch, dodam sobie go do listy na wszelki wypadek, żeby go mieć, no bo to jest gracz, który na pewno, na pewno dałby radę w Manchester United, tego jestem pewien. Dobra.
Składu nie zmieniam, bo naprawdę dobrze sobie poradziliśmy w tym zestawieniu, a więc uważam, że warto cisnąć dalej. Jonathan David, Minteh, to są naprawdę duże nazwiska, do tego Barnes, no ten atak Newcastle jest ciekawy. No dobra, zobaczmy, jak nam pójdzie w tym meczu. 2-2, Garnacho znowu z golem, Rashford strzela bramkę. Na ławeczce Wharton i Cherki pojawili się, ale zagrali raczej średnie spotkania niestety. No i remisujemy. Remisujemy co prawda z dosyć silnym rywalem, natomiast fajnie byłoby i tak w tych spotkaniach wygrywać, jeżeli chcemy walczyć o to top 4. Ipswich już na drugim miejscu, na pierwszym miejscu jest, ciekawe kto, Liverpool, no dobra. No a my teraz będziemy grać z West Bromem, to jest bodajże Beniaminek. Minnesota United chciałaby Colliera, bierzcie go, naprawdę by go bierzcie, ja z niego nic nie zrobię. Choćbym chciał, no to z Colliera gwiazdy nie zrobię, naprawdę, choćbym chciał, a naprawdę bym chciał. Dobra, w tym meczu myślę, że można dać szansę Amadowi Diallo. Chciałbym dać mu szansę i zobaczyć, jak on zagra. No a co do reszty składu, no to w sumie tylko na ławce. No i tyle. Możemy przechodzić do meczu z oczywiście West Bromem, no bo potem mecz z Chelsea, jest to mecz pucharowy, więc tam wyjdziemy lekką rezerwą. Nie no, skład jest raczej przeciętny, więc tutaj myślę, że wygrana to jest konieczność. Ale zobaczmy. No i faktycznie 3-0, Højlund, Garnacho i Højlund. Naprawdę Duńczyk gra świetnie. Być może Capra, Koza jest z niego niezadowolony, natomiast u nas naprawdę Højlund gra rewelacyjnie i ja nie mam prawa narzekać na Duńczyka. No bo zobaczmy na statystyki. No Højlund spisuje się cudownie. Cyk, czekajcie. Højlund 6 spotkań, 5 goli. Cudowne statystyki zawodnika z Danii. Garnacho również bardzo dobrze. No i Sancho, Rashford. Ciężko ich ocenić póki co, chociaż średnie oceny są dosyć dobre. Na pewno Cherki zawodzi. Dobrze gra O'Reilly, dobrze gra w miarę też Kamara. No właśnie, O'Reilly'emu trzeba dać tutaj jeszcze plan rozwoju, bo tego nie zrobiliśmy. Okej, Adam Wharton dosyć dobrze również gra. Zubimendi to samo. No a obrona 6,69, 6,62, Livramento 6,60, Onana 7,12. Kurczę, no wszystko wygląda dobrze, ale te wyniki są solidne, wiadomo, ale jednak zdarzają się wpadki. Tylko że ciężko znaleźć winowajców, tak do końca. Jakiś słabszy punkt ciężko znaleźć w sensie. Przechodzimy do meczu z Chelsea, jest to mecz pucharowy, więc tutaj oczywiście no muszą być zmiany. A więc robimy oczywiście je następujące. No i tak, tutaj Rashford, tutaj chciałem dać szansę Fernandezowi, oczywiście też zagra sobie Santos, no i też Maguire. No i oczywiście Bayindir, który będzie grać w pucharach, tak jak mówiłem. Shola Shoretire to samo, no i jeszcze swoją szansę dostanie Fish oraz Oyedele. Czemu nie? To jest oczywiście nie, to jest Carabao, kurde.
Czekajcie, mam nadzieję, że to się nie zrestartowało. Oczywiście się zrestartowało. Poczekajcie, ja to zrobię ręcznie. W sensie ręcznie, co ja gadam na cięciu. Tak jest, jest to Carabao Cup, sprawdziłem, skład też ponownie ustalony, a więc no ten mecz generalnie nie jest jakiś ważny, jednak ważniejszy jest FA Cup, no i przegrywamy 2-0, niestety z Chelsea. Mimo wszystko niestety, no bo wiadomo, fajnie byłoby wygrać, aczkolwiek nie jest to jakkolwiek bardziej istotne, no bo myślę, że zarząd nie oczekuje od nas wygrania Carabao Cup. No my teraz gramy z Ipswich Town, no i to jest mecz, który naprawdę ma sporą historię. No oczywiście McKenna w Ipswich był bodajże 4 lata, chyba, 4 lata, 5 lat, nie wiem. Nie wiem, ile był w Championship i w niższych ligach generalnie, znaczy no w niższych nie był w Championship. Dobra. Składzik, zmęczony. I to nie jest dobra informacja, bo chciałem, żeby zagrał Rashford, ale on nie da rady zagrać, więc będzie musiał zagrać Diallo. Na ławce chciałem zobaczyć też troszkę świeższych zawodników, więc niestety tutaj też zmiany. No i jestem ciekaw, jak nam pójdzie z Ipswich Town. Jestem ciekaw, jakim składem na nas wejdą. To też jest w ogóle istotne. Jak z nimi wygramy, no to przeskoczymy ich w tabeli. Skład przewidywany jest dziwny, no bo ten Esugo, nie wiedzieć czemu, nie wiedzieć czemu Flamingo, nie wiedzieć czemu Butland, Onana na ławce, Kelleher na ławce, Chalobah na ławce, Gray na ławce. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, czemu tak, ale mam nadzieję, że takim składem wyjdą, no bo nie ukrywajmy, ale ten skład nie wygląda fantastycznie, ale pewnie skończy się tak, że wyjdą normalną jedenastką. Zobaczmy. Wygrywamy 3-2, Garnacho z dubletem, Højlund z golem, a jakim składem wyszło Ipswich? To faktycznie, Butland wyszedł w pierwszym składzie, jednak Chalobah, ale zobaczcie, Onana nie zagrał, zagrał Flamingo. Do tego, no właśnie, zobaczcie, no Flamingo oraz Butland. Dwa szokujące, w ogóle jakieś, w sensie dwie szokujące zmiany w składzie, które to, jak widzicie, no za dużo im nie dały. Czemu nie grał Kelleher? To jest mega dziwne. No ale to nie jest nasz problem już, to był nasz problem kiedyś, ale teraz to w ogóle nas nie obchodzi. Mamy 17 punktów, zaledwie dwa remisy, szczerze mówiąc, no to idzie nam rewelacyjnie, więc no, mówiąc wtedy, doszukując się jakichś wad, no to właściwie, wiecie, no dwa remisy w 7 spotkaniach, nie w 7 spotkaniach, w 9, tak? Czy w ilu? Czekajcie. Nie, w 7, dobra, no to jest dobra średnia raczej tutaj punktowa. Gramy z Leeds, Leeds, który naprawdę gra dobrze, no nie dziwię się, no jak kupili Maitlanda Nilesa, no to widać, że mają w głowie poukładane, widać, że wiedzą, kogo potrzebują. Dobra, lekko niezadowolony jest z tego, ile gra Wharton. I ja bym chciał mu to wynagrodzić, znaczy wynagrodzić, no chciałbym mu pokazać, że jest dla nas ważny, dlatego zagra w tym meczu. Santos wejdzie sobie tutaj. No i my w tym meczu oczywiście, no musimy wygrać, musimy wygrać, bo jak przegramy, to Leeds nas wyprzedzi, a tego oczywiście bardzo nie chcemy. Coman w Leeds, to jest ciekawy ruch transferowy. No a my w tym meczu, uwaga, 1-0, ledwo, ale to nieważne. Wygrywamy, wszedł Cherki, ponownie średni mecz, Maguire lepiej. No i Onana, cudowne spotkanie, naprawdę musiał nas ratować. Maitland-Niles nie popisał się, na drugiej stronie mają Zinchenko. No dobra, Højlund z golem to jest też fajna informacja, no bo on może powalczyć o koronę króla strzelców, jeżeli tak dalej pójdzie. Zresztą możemy sobie też szybko sprawdzić statystyki. No i zobaczcie, prowadzi Højlund, bardzo wysoko też jest oczywiście Garnacho. No a my teraz czekamy na mecz z Bournemouth, na Vital, jak to było? Vitali Stadium? Coś takiego, nie? W sensie, tak mi się wydaje. Vitali, Vitalaj, Vitali, coś to jest chyba jakieś ukraińskie, rosyjskie, jakieś takie wschodnie. A nie, Vitality, Boże! Czemu ja powiedziałem Vitali? Co mi się ubzdurało? Na Vitality Stadium, dobra. Coś mi się ubzdurało. Skąd ja to wziąłem w ogóle w głowie? Jakieś ukraińskie słowa, ty, what the fuck. To nieistotne, nieistotne. Zawodnicy wypoczęci, znaczy, co ja gadam? Ja jestem jakiś dziwny dzisiaj, nie? <laughs> Nieważne, nieważne, jakieś fejle w ogóle. Słuchajcie, Adam Wharton swój mecz zagrał i zagrał go dosyć solidnie, więc ja bym chciał, żeby zagrał jeszcze raz, ale tym razem zamiast Zubimendiego, żeby O'Reilly zagrał. Calafiori się rozwinął, fajnie. Livramento daje radę na tej lewej stronie, to mi się też podoba. Okej, Dalot na CPS może grać teoretycznie, ale wiecie co, ja sobie ich cofnę, ale dam Rashforda na PS, no i to samo z Garnacho, dam go wyżej na LS. No i mega mi się podoba to ułożenie właśnie w ten sposób, że mamy Garnacho, Sancho i Rashforda w podstawie, no bo w ten sposób mamy mega silny skład i nawet ta ławka nie wygląda źle. Aczkolwiek ten Schick, kurde, no nie wiem, no on wydaje mi się, że... Ale z drugiej strony, no nie możemy mieć jakiegoś turbo, turbo rezerwowego, no bo będzie marudzić, tak? Więc nie wiem, co można byłoby tutaj jeszcze wzmocnić w tym składzie. W sumie ciężko mi powiedzieć, serio. No oczywiście środek obrony, ławkę właściwie środka obrony, czyli odszedłby oczywiście Maguire, przyszedłby Yoro, to jest mój cel na najbliższe okienko. A być może nawet Maguire zostanie, nie wiem. W każdym razie w meczu z Bournemouth na Vitality Stadium wygrywamy ledwo, ale się udaje. O'Reilly strzela gola. No i właśnie, ta czerwona kartka mogła pokrzyżować nam plany, ale na szczęście tak się nie dzieje. Dalot czerwona, najpierw gola, potem czerwona. Znowu strzela Højlund. Cherki wszedł i tym razem lepsze spotkanie. No ale nie popisali się zarówno Maguire, jak i Zubimendi. Natomiast najistotniejsze jest to, że rzeczywiście ten mecz wygrywamy, że te 3 punkty zdobywamy i to, moi drodzy, się liczy. Okej. Informacje, ale mało istotne. No i teraz mecz z Brighton. Zawodnicy nasi, zobaczmy, czy są wypoczęci. Powinni być, bo tutaj była długa przerwa. No tylko ten Rashford tak średnio, aczkolwiek wystarczająco, myślę, tej kondycji ma, żeby zagrać. Czerwona kartka Dalota, więc zagra Santos i zobaczymy, jak sobie poradzi. No i tutaj wejdzie Fernandez. No i oczywiście do składu wraca Zubimendi.
I to tyle, jeżeli chodzi o zmiany w naszej jedenastce. Wydaje mi się, że takim składem powinniśmy dać sobie radę z Brighton, które jest na 20. miejscu w tabeli. Serio, Brighton w FC jest naprawdę fatalne i jakby u mnie to się powtarza w każdej karierze co sezon praktycznie, że to Brighton sobie nie radzi, często spada z ligi. No i zobaczmy, jak poradzimy sobie z Mewami 2-1, Højlund oraz kto? Oraz Martinez, Lisandro Martinez. No i wszedł Amad Diallo, Maguire, Wharton i oczywiście Fernandez. No te zmiany takie, wiecie, bez większej historii, chociaż Fernandez zagrał całkiem solidne spotkanie. Jak poradził sobie Ipswich, bo widzę, że ciągle, ciągle nas gonią. No zobaczcie, 10 punktów, 10 spotkań, 23 punkty. My na miejscu pierwszym, ej, nie zwróciłem uwagi, jesteśmy liderem tabeli po jednym oknie. Z zespołu, który nie gra w europejskich pucharach, staliśmy się zespołem, który walczy o Mistrzostwa Anglii. To jest hit, to jest, moi drodzy, absolutny hit. No i właśnie, teraz mecz z Liverpoolem, bardzo ważny mecz, mecz derbowy, chyba można tak powiedzieć. No właśnie, i w tym meczu, no nie zagra Rashford, ale zagra Amad Diallo, bo zmęczony jest po prostu Anglik. Chociaż kurde, no nie no, da radę, to jest mecz z Liverpoolem, gościu, musisz dać z siebie wszystko, musisz w tym meczu po prostu dać z siebie wszystko. Najwyżej ci zmienimy w którejś tam minucie, 60 czy coś, no i wtedy najwyżej po prostu wejdzie właśnie Amad Diallo. A ja ten mecz chciałbym rozegrać w troszkę inny sposób, a mianowicie chciałbym go rozegrać poprzez symulację. Poprzez symulację. No i zobaczmy. Becker, Alexander Arnold, Konate, Vivian, Tsimikas, Endo, Gravenberch, Jones, Rodrigo, Gakpo oraz Pedro Gonçalves. No a nasz skład znacie oczywiście. No i zobaczmy, my oczywiście w kolorach białych rozpoczynamy ten mecz. No i przy piłce teraz, uj, ryzykowne podanie, bardzo głupie zagranie jednego z naszych zawodników. No i teraz atakuje Liverpool za łatwo. Oddali strzał, natomiast blokujemy. No i strzał niecelny, chociaż jest rzut rożny i ponownie oddają strzał Liverpool. Naprawdę solidnie atakują, my póki co nie dajemy rady, aczkolwiek no tę piłkę trzeba odebrać, uspokoić troszkę grę, no i przejąć władzę nad tym meczem. Zaimplementować nasz styl gry. Zobaczmy, jesteśmy przy piłce, pierwsza kontra, zagranie teraz dobre do, kto ma Sancho, okej, i teraz Garnacho. Czemu on nie strzelał? Chciał zagrać do O'Reilly'a. To jest karny, to jest karny i strzelać będzie Jadon Sancho. Zobaczmy, czy Jadon Sancho wykorzysta ten rzut karny. Co jest? Jest gol! W sam środek, sam środek, Jadon Sancho strzela bramkę.
No, niepotrzebnie tam Garnacho wykonał piłkę, ale to się kończy rzutem karnym, a rzut karny kończy się bramką, także doskonale ten mecz zaczynamy. Może nie patrząc na grę, tylko patrząc na wynik. No bo jednak w tym meczu przeważa Liverpool i za łatwo, groźny strzał od razu teraz Gravenberch, no ale na szczęście nad bramką, ale naprawdę mamy kłopoty. 22, kto to jest? Zubimendi, okej. Co to była za strata? Martinez, co ty odwaliłeś? Co zrobił teraz Lisandro Martinez? To był karygodny błąd. Co my robimy? Co my odwalamy najlepszego w tym momencie? Co my robimy? Co to jest kolejna tego typu strata? Teraz dobre zagranie, strzał Hojlunda, ale niestety no wyszedł dobrze Becker. No ale jeszcze raz, może teraz Matt O'Riley strzela bramkę pięknie, 2-1, naprawdę zarówno nasza obrona, jak i obrona Liverpoolu gra w tym meczu arcy fatalnie. Serio, ewidentnie obie formacje obronne, zarówno nasza, jak i Liverpoolu nie dają rady. No i wynik 2-1 w 43 minucie. I teraz konterka, zobaczmy, 17, czyli oczywiście Garnacho. Wchodzi w pole karne, schodzi do środka, ale odbiera mu piłkę Endo. No i koniec pierwszej połowy, wznawiamy spotkanie, jak wygląda kondycyjnie Rashford. Jeszcze chwilę da radę, jeszcze parę minut da radę i zmienimy go przy najbliższym możliwym momencie, w którym będzie dało radę to zrobić. Przy piłce oczywiście Liverpool. No i za łatwo, za łatwo, odbierzcie tą piłkę, nie dawajcie tak łatwo wchodzić w pole karne. Dobrze teraz Dalot. No i pięknie wyprowadzamy, zagraj do góry. Po co do Hojlunda, skoro miałeś wolnego Rashforda? No i teraz Liverpool w polu karnym, rzutka, na szczęście piłkę wybijamy. No i jaka głupia strata. Matt O'Riley, Hojlund. No i teraz lecimy, Livramento, Zubimendi, Hojlund. Zbliżamy się do pola karnego, strzał Sancho, ale niestety nie ma bramki, a my zrobimy w tym momencie zmiany. Robimy tak, cyk, PP, tutaj zagra Diallo, LP, Garnacho, tutaj LO musi być, PO, sprawdzam to na wszelki wypadek. Adam Wharton wejdzie za Zubimendiego. No i póki co robimy dwie zmiany i zobaczymy, jak one wypadną. Być może jeszcze w tym meczu wejdzie Santos, zobaczymy dośrodkowanie, strzał, ale niestety no nie w bramkę. Ale nadal jesteśmy przy piłce, może jeszcze jedna wrzutka. Tak jest, dośrodkowanie Hojlund, ale broni Alisson Becker. Doskonała interwencja teraz Brazylijczyka. Naprawdę się popisał. No i musimy wracać do obrony, bo Liverpool znowu w natarciu. Rodrigo holuje piłkę, zagranie do Jacobsa. Ten oddaje strzał, ale broni Onana. Doskonała interwencja. No i teraz ładnie zagrywałem do Hojlunda. Czy ten będzie wrzucać? Tak jest! Ajajaj, to mogło dojść, ale no Becker piłkę łapie, bo ta piłka się jeszcze odbiła. No ale ponownie przy piłce przejmujemy dośrodkowanie, czyżby nie schodzi do środka, strzał teraz Sancho, ale doskonale tam się zachował Livramento w polu karnym, dośrodkowanie z rzutu rożnego. Utrzymujemy się przy piłce.
No i zobaczmy, strzał, oj, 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 no i było blisko Garnacho, chociaż wolny był Sancho, można było do niego grać, ale cały czas atakujemy, strzał prosto w Alissona Beckera. Ten mecz z naszej strony, naprawdę, druga połowa jest rewelacyjna. Jezus, nawet nie zauważyłem, a już się ten mecz skończył. Wygrywamy z Manchester United, wygrywa z Liverpoolem 2-1. No wow, no wow, pierwsza połowa ciężka, natomiast druga to była pełna dominacja z naszej strony. Pierwsze miejsce w tabeli, 3 punkty przewagi nad oczywiście obywatelami. Naprawdę jestem pod wrażeniem tego, jak gramy. W tym meczu nie zagra Rashford, damy mu odpocząć, wejdzie sobie Cherki. No i chciałem dać szansę też Santosowi, ale chyba nie w tym meczu. Nie będę szaleć, póki co zagra sobie Cherki, a być może w następnym spotkaniu właśnie Santos, zależy z kim będziemy grać. Crystal Palace to jest przeciwnik do pokonania zdecydowanie, chociaż Solanke to jest ciekawy napastnik. No i zobaczmy u siebie. 2-1, Martinez oraz Højlund, no tak, kto jak nie on. Højlund strzela brameczkę, Maguire, Wharton weszli z ławki. Widzę, że kamerka padła, zaraz spróbuję coś ogarnąć. No i cyk, kamerka jest z powrotem, a my oczywiście na pierwszym miejscu w tabeli, 6 punktów przewagi, natomiast no mecz więcej niż Manchester City oraz Liverpool, a więc prawdopodobnie no wygrają swoje spotkania, aczkolwiek kto wie, może nie. No a my teraz będziemy grać z Aston Villą, to nie jest łatwy rywal, to trzeba powiedzieć wprost, Aston Villa to jest naprawdę wymagająca drużyna, czwarte miejsce w tabeli. No właśnie, City wygrywa swój mecz, Liverpool też i troszkę nas dogonili, aczkolwiek i tak jesteśmy pierwsi. Nottingham Forest kupiło Cancelo. No to jest ciekawe, to jest naprawdę ciekawe. Rashford wraca do składu. No i chciałem dać szansę Santosowi, ale kurczę, no Aston Villa to jest tak mocny przeciwnik, że to byłoby ryzykowne. Ale dobra, zaryzykuję. Zaryzykuję, a co mi tam? Najwyżej będę żałować, najwyżej będę żałować i tyle. Dobra. Lecimy do meczu z Aston Villą. Raport przedmeczowy. Diaby na ataku, Julian Alvarez na SPO. Ciekawa jedenastka, to trzeba powiedzieć wprost. Fekir na ławce. Udogie na ławce, no to jest ciekawe, bo jednak overall na pewno wyższy niż Alex Moreno. No dobra, symulujemy. No i zobaczmy. 3-1. Pewne zwycięstwo Garnacho, Garnacho oraz Sancho. Højlund tym razem bez bramki. Natomiast bardzo ważne jest to, że dobry mecz zagrał Santos, więc warto było na niego postawić. Kamara wszedł, Wharton też. No i zagrali całkiem solidne spotkania. A Manchester City przegrywa z Leeds United. I to jest też dobra informacja. Jeżeli my w ogóle wygramy ligę w pierwszym sezonie, to to będzie jakiś hit, nie? Serio, to będzie totalny hit. Liverpool mecz zremisował, City przegrywa, a my, jak królowie, swoje mecze po prostu wygrywamy i tyle. No nie, no ale ci panowie to jest w ogóle jakiś dramat, nie? W sensie, to nawet nie ma sensu ich trzymać tutaj. No ale swoją drogą, no warto byłoby by chociaż jednego skauta wysłać. Aczkolwiek chciałem zatrudnić 5 na 5 skauta, więc jeszcze trochę poczekamy, a tego sobie ziomeczka zwolnimy, no bo chcę mieć jednego mega mocnego skauta i tyle.
No dobra, my teraz będziemy grać z Evertonem. 14 miejsce w tabeli, The Toffees. No dobra. Rashford lekkie problemy z kondycją widzę, że ma, aczkolwiek nie są one jakieś porażające, więc myślę, że powinien dać radę. Co do składu, no to nie będę tutaj nic zmieniać na ten mecz, oprócz oczywiście powrotu Dalota. No i możemy do tego meczu przechodzić, a więc Manchester United, Everton, przejść do meczu, no i oczywiście szybka symulacja. No i 3-1, Matt O'Reilly, Garnacho oraz Højlund, nasz niezawodny napastnik, wszedł Cherki, wszedł Maguire, wszedł Amad. Także też fajnie, że asystent robi te zmiany, to jest naprawdę istotne, no bo ja osobiście lubię, jak te zmiany są dokonywane, jak jest co najmniej, jak są co najmniej te trzy zmiany. No a ostatnie miejsce w tabeli ma tym razem Norwich, już nie Brighton, a właśnie Kanarki. No a Brighton 8, 8 punktów, 18 miejsce w tabeli. Chelsea fatalnie, 14 miejsce w tabeli. Leeds ponownie spadło, chyba rok temu podobnie było, że zaczęli genialnie, a później mega mocno obniżyli loty. My teraz gramy z Norwich, a więc tutaj myślę, że warto wystawić troszkę bardziej rezerwowy skład, żeby dać odpocząć przed następnym meczem. A więc Cherki i Diallo, no i też chciałbym zobaczyć Adama Whartona zamiast Matta O'Reilly'a. O'Reilly, nie wiem, czy to się odmienia. Rashford pójdzie na rezerwę, żeby odpoczął w 100%, no i wejdzie za niego Fernandez. No i ten mecz, jestem ciekaw, jak się potoczy, wydaje mi się, że nawet lekko rezerwowym składem powinniśmy go wygrać, tym bardziej, że ten skład Norwich szału nie robi, a więc symulujemy. No i remis, 1-1, szkoda, Cherki strzela gola. No nie popisali się nasi zawodnicy, to zdecydowanie, natomiast zdarzają się takie wpadki. Liverpool też swój mecz remisuje, Arsenal wygrywa z Aston Villą, także Aston Villa traci punkty, Liverpool traci punkty, a City swój mecz wygrywa i jeżeli City wygra... A nie, dobra, źle spojrzałem, nieważne. W każdym razie 4 punkty straty mają do nas. Ipswich nadal radzi sobie genialnie, więc to jest dla nas też dobra informacja, no bo to cieszy, to cieszy. A ja widzę, że tutaj problemy z kontraktami, ja totalnie o tym zapomniałem, więc warto sobie to ogarnąć. Zobaczcie, no bez kitu. Dobrze, że na to zwróciłem uwagę, serio, bo jakbyśmy stracili Lisandro, to byłby problem. Czy on zgodzi się na obniżkę pensji? Nie, ale podwyżka 5000 czy tam 10 to nie jest kłopot. Harry Maguire, wiecie co, wydaje mi się, że on powinien po tym sezonie odejść. On coś tutaj u nas gra, 9 spotkań, jako trzeci obrońca w miarę daje radę, ale i tak po tego Joro pójdziemy. Maguire po prostu zostanie do końca sezonu i odejdzie. Patrick Schick, jeżeli on ma zostać... Aha, on złożył, ok, prośbę o transfer, a więc stracimy Patricka Schicka za darmo. To nie jest dobra informacja, ale jak widzicie, no jest to niemożliwe, żeby przedłużyć kontrakt. Mamy grudzień, więc teoretycznie powinno się jeszcze powstrzymać. W sensie, jeszcze nie powinny przyjść za niego oferty, no ale przychodzą. No i niestety, ale Patrick Schick odejdzie od nas za darmo. Collier odejdzie, ja go totalnie nie chcę. To samo Shortire, Bayindir, no tego zawodnika chciałbym zostawić. 80 tysięcy? 98 bez przedłużenia, no tutaj trzeba podziałać, no bo ja oczywiście przedłużenie chcę.
A więc oczywiście plan na przyszłość, czy on się zgodzi? Rotacyjny, myślałem, że sporadyczny będzie, okej, no to musimy się zgodzić, tak? Na rok widać, że mu nie do końca pasuje ta pozycja, którą ma w Manchester United. Jakby no widać, że jest tutaj mocno, mocno źle nastawiony. Może nie mocno, ale jest tak lekko negatywnie nastawiony do swojej roli. 80 tysięcy, 85 bonusy, co ty na to? 88, no dobra, niech będzie, niech będzie. Dobrze nam idzie, więc te wpływy powinny też być większe, więc myślę, że możemy sobie pozwolić na lekką podwyżkę. Trippier odejdzie, zresztą on nawet kończy karierę. Tylko się zastanawiam, czy ten short tire, nie no bez kity, no to jest taki szrot, że go nie potrzebujemy. A więc no troszkę zawodników stracimy, no ale trudno. I wiecie co, jak już tu jesteśmy, no to myślę, że warto byłoby porozmawiać z Hojlundem bądź Garnacho, bądź Rashfordem. No jakby wiecie, myślę, że wypadałoby chociaż z jednym z nich już teraz porozmawiać, bo myślę, że nie ma sensu zostawiać aż tylu przedłużeń na następny sezon, no bo wiecie, coś może nie wypalić i będzie problem, a to są naprawdę kluczowi zawodnicy, więc trzeba pogadać co najmniej z dwoma w tym momencie. Hojlund, czy on zgodziłby się na zaledwie 200 tysięcy? To jest podwyżka, ale nie duża. On się zgadza. No i teraz mi, chłopie, zaimponowałeś. I teraz mi Duńczyk naprawdę zaimponował. Nie spodziewałem się, że on to zaakceptuje. A on akceptuje zaledwie 5000 podwyżki. To jest doskonała informacja, a więc Hojlund oficjalnie przedłużony. Oficjalnie mamy go na dłuższy okres czasu. To oczywiście jeszcze się nie zaktualizowało, ale to się zaktualizuje. No i jeszcze w tym momencie chciałbym pogadać z Zubimendim, bo to jest też kluczowy zawodnik dla nas. 150, 160 tysięcy. Okej, 10 tysięcy podwyżki, jak najbardziej mi to pasuje. To są naprawdę nieznaczące podwyżki. Podwyżki, które jesteśmy w stanie zamortyzować właśnie dzięki temu, że dostaniemy się do Ligi Mistrzów chociażby. Także na te dwie rzeczy się zgadzam. No a teraz przejdziemy do ostatniego meczu w tym odcinku, czyli do meczu oczywiście z West Hamem. No a Patrick Schick dosyć niedawno tę prośbę o transfer złożył, więc troszkę się spóźniłem o tydzień zaledwie. Szkoda, naprawdę szkoda. No bo dało się tego uniknąć. Skład lekko zmęczony, ale na szczęście wyszliśmy dosyć mocnymi rezerwami. Więc tak, oczywiście tutaj Sancho. No nie, Maguire na SPO mógłby nie dać rady. Dobrze, no i co do reszty, to jest ok, powinien dać radę. Ewentualnie tutaj jeszcze Bayindir wejdzie sobie. No i myślę, że możemy zmierzać ku meczu z, można powiedzieć, nie wiem, z West Hamem. 9. miejsce w tabeli, mają młoty. Dobra, swoją drogą mega fajną mają przyśpiewkę, hymn można powiedzieć, w sumie nazwać to. Byłem na ich meczu i naprawdę fajny klimacik, serio. Taki brytyjski może i typowo, aczkolwiek te bąbelki, ten hymn robi robotę. Więc zobaczmy, czy w tym meczu zrobi robotę, oby nie. No robi robotę, 2-1, Kudus, którym się interesujemy, strzela gola. Swoją drogą ciekawe jak mu idzie, bo naprawdę nie ukrywam, że mógłbym go ściągnąć zamiast na przykład Rashforda. My w tym momencie 3 punkty nad City, które swój mecz oczywiście, jak widzicie, zremisowało. Także to jest dobra informacja, że City też traci punkty, aczkolwiek no zremisowali, my przegraliśmy. No i generalnie, no zobaczcie, Patrick Schick dochodzi do Romy, więc no wypuszczamy go za darmo. Szkoda, naprawdę szkoda, bo można było tutaj wyciągnąć na luzie z 30 milionów. A my ostatnie mecze, no właśnie, porażka, remis. Ale mam nadzieję, że w następnym odcinku się odbijemy. Na dziś to tyle. Siema.